Dzień dobry. Dzisiaj temat trudny, ale jakże ważny. Skąd się bierze cierpienie? Dlaczego bywamy nieszczęśliwi? Dlaczego tak wielu z nas nie odczuwa radości życia i tego, że po prostu jest? Dlaczego większość swojego czasu poświęcamy na martwienie się, na zadręczanie, na szukanie często dziury w całym? Dlaczego nie potrafimy po prostu cieszyć się z tego, że żyjemy, z tego, co mamy, czym dysponujemy? I sprawa jest i prosta, i trudna jednocześnie. Bo to, abyśmy nie cierpieli, tak naprawdę wymaga jednej rzeczy. Tylko. Ale żeby tę rzecz osiągnąć, trzeba czasami przebyć długą drogę. Tą rzeczą jest oczywiście świadomość. Kiedy ona jest na odpowiednio wysokim poziomie, to nasze życie po prostu staje się łatwiejsze. Co nie oznacza oczywiście, że omijają nas problemy i trudności i tak powszechnie rozumiane nieszczęścia. To tak nie jest, ale my sobie po prostu z tym inaczej radzimy. Lepiej sobie radzimy i płacimy za to niższe koszty niż inni. Ale jak do tego dojść? Jak ten poziom osiągnąć? Oczywiście są na to sposoby. Jakieś 2,5 tysiąca lat temu jeden mądry człowiek nawet spisał 4 prawdy dotyczące istoty cierpienia i ja chciałam się na nie dzisiaj powołać. Pierwsza prawda uniwersalna jest taka, że cierpienie istnieje. My żyjemy często w przekonaniu, że go nie ma, że świat jest pozbawiony negatywnych aspektów, a cierpimy tylko my. Tylko nam się coś przytrafia. Tylko my odbieramy to boleśnie. Tylko my przeżywamy to w taki czy inny sposób. Natomiast cierpienie jest powszechne i każda żywa istota prędzej czy później go doświadczy. Sam fakt tego, że się rodzimy, niesie za sobą pewnik tego, że na jakimś etapie swojego życia w ten czy inny sposób będziemy cierpieć. Zaznamy bólu, zaznamy choroby, zaznamy starości, przemijania i utraty. Więc nie ma co udawać, że tak się nie dzieje. Więc pierwsza zasada. Uświadom sobie, że cierpienie jest obecne. Obecne jest w świecie.
Obecne będzie w Twoim życiu, nawet jeśli do tej pory nie było. I nie ma co udawać, że tak nie jest. Z drugiej strony trzeba sobie uświadomić, że istnieją tak naprawdę dwa rodzaje cierpienia. Jedno fizyczne, to, które na przykład wiąże się z naszym ciałem, właśnie z chorobą, z różnego rodzaju urazami, ze starzeniem się. Przecież starość również niesie ze sobą różnego rodzaju dolegliwości. Kiedy kopniemy w biurko albo nadepniemy bosą stopą na klocek Lego, no to czujemy fizyczny ból. Ciało zostaje uszkodzone i nie ma co udawać, że tego bólu nie ma. Oczywiście, że jest. Natomiast drugim rodzajem bólu, kto wie czy nie gorszym, jest cierpienie wewnętrzne. To, co powstaje w nas, w naszym systemie emocjonalnym jako reakcja na ból fizyczny. Bo jeżeli ja się kopnę w biurko stopą, to mnie boli oczywiście. Jest też pewne prawdopodobieństwo, że złamię sobie palec albo obiję porządnie tę stopę. Natomiast jeśli ja zacznę biadolić, jeżeli ja zacznę lamentować, jeżeli ja zacznę jęczeć i utyskiwać i litować się nad sobą, to będzie mnie bolało bardziej. Jeśli ja stwierdzę, ała, tak, uderzyłam się i teraz muszę coś z tym zrobić, na przykład pojechać na pogotowie, albo usztywnić tę stopę, albo zrobić okład z octu, czy z jakiegoś innego czegoś, co zapobiegnie opuchliźnie, to pomimo tego, że moja noga cierpi i ja również, to jednak cierpienie moje w sumie, czy to wewnętrzne i to zewnętrzne, nie będą aż tak wielkie. Ja dużo łatwiej przejdę do porządku dziennego, dużo szybciej dojdę do siebie i prawdopodobnie dużo szybciej będę zdrowieć, kiedy będę miała dobre, znaczy dobre, to nawet nie chodzi o pozytywne nastawienie, ale o neutralne nastawienie do tego, co się wydarzyło. Jeśli będę się nad sobą litować, jeśli będę jęczeć, płakać i zastanawiać się, czy mnie boli bardziej, czy mnie boli mniej, a może, a jednak mnie chyba bardziej boli, no to wiadomo, że będę przeżywała to cierpienie w dwójnasób. Pamiętajmy zatem, że cierpienie to nie tylko to fizyczne cierpienie, które przeżywamy, ale również nasza emocjonalna reakcja na to, co się wydarzyło. I to nie dotyczy oczywiście tylko fizycznego urazu czy choroby, to dotyczy również rzeczy takich bardziej ulotnych, które dotyczą związków, relacji, całego naszego życia. Jeżeli coś się wydarzyło przykrego, to się wydarzyło. I tak już mamy pod górkę. Więc dokładanie sobie dodatkowej puli cierpienia nie ma sensu. Czyli to pierwsza prawda. Druga prawda jest taka, że istnieje przyczyna cierpienia. To nie jest tak, że ono nas napada znienacka. No, chyba że mamy wypadek. A chociaż tutaj też różnie można to tłumaczyć. Ale generalnie Każde cierpienie ma swoją przyczynę. I tutaj nie mówimy już o tym bólu fizycznym, czyli o tym pierwszym aspekcie, tylko mówimy o tym, co się dzieje w naszej psychice, czyli o tym duchowym cierpieniu, emocjonalnym cierpieniu, bo na tym się dzisiaj skupiamy. Każde cierpienie ma zatem swoją przyczynę. Bo zauważcie, że my najczęściej cierpimy albo dlatego, że nie mamy czegoś, co byśmy chcieli, albo mamy coś, czego byśmy nie chcieli. Paradoks, paradoks życia, ale jednak. Bardzo często cierpimy, bo nie jesteśmy tacy, jakbyśmy chcieli, bo nie mamy tego, czego byśmy chcieli, bo nie wyglądamy tak, jakbyśmy chcieli, bo nie jesteśmy tacy mądrzy, jakbyśmy chcieli, nie jesteśmy tacy zdrowi, jakbyśmy chcieli, nie mamy tyle pieniędzy, ile byśmy chcieli, nie mamy samochodu, jaki byśmy chcieli, nie mamy dzieci, jakie byśmy chcieli, męża, żony i tak dalej, relacji i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony mamy to, czego nie chcemy. Mamy problemy finansowe, mamy nierozumiejącego partnera czy partnerkę, mamy nielubianą pracę, mamy za dużo kilogramów, mamy za mało kilogramów, mamy za długie nogi, za krótkie nogi. Mamy to, co nam się nie podoba, czego sobie nie życzymy i czego wolelibyśmy nie mieć. I cała praca nasza, kiedy uświadomimy sobie, co jest przyczyną naszego cierpienia, co jest przyczyną tego, że nie czujemy się szczęśliwi i spełnieni, to to, co musimy zrobić, to wykorzystać narzędzia, o których mówiłam wcześniej. Zaakceptować, że tak jest i odpuścić, bo im bardziej będziemy się czepiać swoich wyobrażeń i oczekiwań, im bardziej kurczowo będziemy się tego trzymali, tym nasze cierpienie będzie większe. Jeśli uświadamiam sobie, że się starzeję, że z każdym rokiem nie jestem młodsza, tylko przybywa mi lat, to dopóki będę kurczowo trzymała się pragnienia pozostania młodą, atrakcyjną, 20-letnią kobietą, to z każdym mijającym dniem będę cierpiała coraz bardziej. Kiedy uświadomię sobie, że z każdym dniem jestem coraz bardziej doświadczona, mam coraz więcej wspomnień, moje życie nabiera barw i sensu coraz większego tak naprawdę, bo przecież miałam w ciągu tych 50 lat okazję zrobić wiele rzeczy, lepszych i gorszych, ale mogłam je zrobić, mogłam wnieść jakiś wkład. W związku z tym, kiedy Przerzucam w kalendarzu kolejne kartki, ja z tego powodu nie cierpię, bo upływ czasu jest naturalny. Naturalna jest. I naturalne jest to, że się starzejemy i naturalne jest to, że umieramy. Dopóki będziemy się tego wszystkiego bali, dopóki będziemy lgnęli do wyobrażeń i do oczekiwań, dopóty nie uwolnimy się od cierpienia. Akceptacja niesie uwolnienie i umiejętność odpuszczania, o których też mówiłam we wcześniejszych filmach, również niesie uwolnienie. Uwolnienie od cierpienia i to nie na takim poziomie powierzchownym, ale na bardzo głębokim duchowym poziomie. I dotyczy to wszystkiego. Dotyczy to materii, dotyczy to naszych emocji, dotyczy stanu posiadania, dotyczy sfery duchowej. Należy to w sobie ćwiczyć i obserwować, bo bardzo często żyjemy na autopilocie i nie widzimy tych przyzwyczajeń, tego, jak reagujemy nawykowo na pewne rzeczy i że te reakcje bardzo często są źródłem naszego nieszczęścia, czy cierpienia, czy kłopotu, więc warto się temu przyjrzeć. Trzecia prawda mówi o tym, że istnieje kres cierpienia. I to jest dobra informacja. Ale złą jest ta, że wszystko ma swój kres, więc znowu musimy uświadomić sobie, że nic nie trwa wiecznie. Że nawet jeżeli w danym momencie nasze życie nie jest takie, jak być powinno, czy czujemy się niekomfortowo w jakiejś sytuacji, robimy coś, czego nie chcemy robić, czy wydarza się coś, co nie sprawia nam radości, czy tkwimy w związku, który nie daje nam szczęścia, to pewne jest to, że to się kiedyś skończy. I to jest jakaś pociecha, że kiedyś będziemy mogli z tej sytuacji wyjść. Natomiast z drugiej strony, jeśli my nie uświadomimy sobie tej przemijalności wszystkiego, to kiedy znajdujemy się w sytuacji, kiedy jest nam dobrze, kiedy jesteśmy szczęśliwi i spełnieni, to jeśli nie zrozumiemy, że to też minie, to też będzie źródłem naszego cierpienia. I tu znowu pojawia się akceptacja tego, że rzeczywistość jest jaka jest. Wszystko się rodzi i przemija, pojawia się i znika. I nie ma znaczenia z punktu widzenia wszechświata, czy to nam się podoba, czy nie. I ta ciągła zmienność tak naprawdę też niesie pewien rodzaj wyzwolenia i uspokojenia, bo my nie musimy się szarpać, my nie musimy się kopać z koniem. Wystarczy, że będziemy odpowiednio cierpliwi, że będziemy mieli odpowiedni dystans i świadomość i tak naprawdę nasze cierpienie może zniknąć, a na pewno się znacznie zmniejszyć. Czwartą prawdą jest to, że istnieją metody i narzędzia do tego, aby cierpienie skrócić albo go uniknąć, aby właśnie ono było najmniej krzywdzące dla nas, abyśmy to przechodzili te trudne sytuacje w sposób jak najłagodniejszy.
I wiele szkół, wiele tradycji, wiele religii, każda ma swoje narzędzia, swoje porady, jak tego dokonać, jak to osiągnąć. Zostawiam Was z wyborem. Każdy ma swoje własne uniwersum, w którym funkcjonuje, więc spróbujcie dostrzec i wykorzystać te narzędzia, które wiążą się z Waszą ścieżką, czy z Waszą wiarą, z Waszą religią. Na pewno takie narzędzia się tam znajdują. Te, które się powtarzają wszędzie, no to oczywiście ważne jest to, jak myślimy, jak się komunikujemy, kim się otaczamy, czym się zajmujemy, jak podchodzimy do siebie i do świata. To są takie proste na pozór rzeczy, ale to od nich zależy, jak wygląda świat, który tworzymy, jak wygląda ten mikrowszechświat, który tworzymy wokół siebie. A możemy stworzyć sobie naprawdę bardzo przyjemne miejsce. Możemy stworzyć bezpieczną, przyjemną rzeczywistość, w której oczywiście czasami przytrafiają nam się mniej przyjemne rzeczy, ale mimo wszystko dzięki świadomości, uważności, dystansowi, akceptacji i umiejętności odpuszczania radzimy sobie lepiej z tym niż inni, którzy tych narzędzi nie mają. Dziękuję. Dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku.